Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a dzisiaj dalsze informacje o najnowszym DAF-ie. No, w tym przypadku ciężko powiedzieć, czy trzeba go określać teraz XF, XG czy XG+. Jednak wydaje mi się, że w przypadku ETS-a możliwe, że te trzy wersje się pojawią, bo to pewnie będzie zależne od kabin. Jednak co dzisiaj na temat tego DAF-a? Otóż tak, mamy zaproszenie od SCS Software na jutrzejszy stream, który odbędzie się na Twitchu i na YouTubie. Pojawi się specjalny gość, prawdopodobnie od DAF Trucks, no i będą pokazywać najnowszą ciężarówkę DAF-a w grze. Jednak nie ma tutaj mowy o tym, że jutro będzie premiera ani nic takiego. No akurat jeśli chodzi o kwestię premiery, to dzisiaj, no w sumie była oficjalna premiera tego DAF-a, ale zauważyłem, że w społeczności, zwłaszcza tej na forum SCS Software, pojawiły się pewne takie dyskusje, czy ta premiera może być jutro, czy dopiero we wrześniu. Dlaczego we wrześniu? No otóż za chwilę do tego przejdziemy. Pamiętajcie, że jutro godzina 17 stream SCS Software, pokażą najnowszą ciężarówkę, będzie ciekawy gość, YouTube, Twitch, 17. Kto wie, może jutro po tym streamie będzie premiera. Jak nie, to może we wrześniu, jednak w to wątpię, ale dlaczego w ogóle tutaj mowa o jakimś wrześniu? Otóż dzisiaj oprócz premiery samej ciężarówki, na YouTubie DAF-a pojawił się taki krótki film, który prezentuje DAF Virtual Experience. Jest to jakaś taka strona, w której można doświadczyć pewnych wrażeń od DAF-a, zobaczyć ciężarówki, jakieś modele, nie wiem, historię, technologię, czy co oni tutaj mają. Można tutaj tak zwiedzić takie wirtualne centrum DAF-a. No, u mnie to trochę potrwa, bo mój internet trochę się, no ale jak widać można sobie tutaj przechodzić, pobawić się, zwiedzić coś i tak dalej, i tak dalej. Jednak najważniejszy jest ten film, który tutaj się pojawił, no i moment po 30 sekundzie, w którym możemy zobaczyć, uwaga, uwaga, taki oto fragment. Jak widać jest to scena no z ETS-a, gdzie ktoś jedzie sobie najnowszym DAF-em, no 2021, bo w sumie nie wiem jaka to jest konfiguracja. Widzimy tutaj kokpit tego DAF-a, mamy też ten tablet, który jest tym tak jakby lusterkiem. Coś podobnego jest w Mercedesie MP5, no ale jak widać pierwsza taka rzecz pojawi się w ETS-ie nie za sprawą Mercedesa, a za sprawą DAF-a, który w swojej ofercie ma taką opcję, że zamiast zwykłych lusterek możemy mieć te tablety, te ekrany z tymi oczywiście kamerami na zewnątrz, ale oczywiście standardowe lusterka też będą. No jest to taka krótka scena, ma kilka sekund, ale jest to scena z 30-sekundowego filmu, który w pełni można zobaczyć na innej stronie, dokładnie na stronie Ride and Drive.
Tutaj w tle leci właśnie sobie taki film. U mnie jest słaba jakość przez wiadomo jaki internet, ale spokojnie za chwilę pokażę Wam całość tego filmu przy lepszej jakości. Dodatkowo w opisie znajdziecie link do takiego pełnego filmu, niestety tutaj jakości nie można zmienić ani nic takiego. Jednak ja po prostu pobrałem ten film i za chwilę Wam go pokażę, jednak zanim do tego przejdziemy, przejdźmy na dół na tej stronie. No tutaj mamy ten tekst, że zaczynając od września DAF i ETS2 będą prezentować tutaj DAF Ride and Drive, tutaj w DAF Virtual Experience. No i pytanie, czy chcemy przetestować najnowszą generację XG i XG+. No i na tej stronie jeszcze tutaj można się zapisać na konto demo, żeby móc pograć w to, czy coś w tym stylu. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to ma wyglądać, nie wiem, czy to pojawi się też w ETS-ie. Wydaje mi się, że tak, bo wszystko było zrobione w grze, no ale jak to z tym będzie, no to musimy poczekać do września, jednak mam nadzieję, że nie na samą ciężarówkę będzie trzeba poczekać do września, bo wcześniej właśnie o tym powiedziałem, że pewne dyskusje pojawiły się w społeczności, czy w takim razie ta ciężarówka pojawi się jutro, za niedługo, czy dopiero we wrześniu, skoro tutaj ta strona mówi o wrześniu. Ja bym obstawiał, że ona może, ma pewne duże szanse, że może jutro po streamie SCS Software będzie ta premiera, z tym, że to pewnie będzie na wersji 1.40, ewentualnie mogą poczekać jakiś czas, aż wypuszczą wersję 1.41, no ale wtedy musielibyśmy poczekać co najmniej miesiąc, czy coś w tym stylu, bo w sumie nie wiadomo, ile jeszcze ta beta potrwa, ale lepszy miesiąc niż jakbyśmy mieli czekać do września. Jednak wydaje mi się, że ta ciężarówka szybciej się pojawi niż jak będziemy musieli tu czekać do września, więc raczej tu uspokajam, wątpię, że będą czekać do września z tego względu, że mają po prostu gotowy model, mają praktycznie gotową ciężarówkę, wszystko gotowe, po prostu czekają na premierę, więc nie zdziwiłbym się, jeśli jutro będzie premiera. A skąd wiem, że jest gotowa? Z tego właśnie filmu, który pewnie teraz Wam doklejam do tego odcinka. I tutaj możemy zobaczyć właśnie na początku kokpit, wnętrze tej ciężarówki, jak się prezentuje. No właśnie tutaj mamy nawet tą scenę ukazaną na wcześniejszym filmie z DAF Virtual Experience. Widać, mamy tutaj jakąś przyszykowaną mapę z jakimiś tutaj barierkami i z tym takim czymś, co tam lata, z logotypem DAF-a. To pewnie będzie po prostu jakaś impreza DAF-a, na którym będzie właśnie można przetestować tą najnowszą ciężarówkę. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, choć co prawda nie można go jakoś fajnie odtworzyć, jak to na przykład na YouTubie bywa. No ale jeśli chodzi o DAF-a, no to jak widać SCS Software jeszcze stara się tak niczego oficjalnie tu nie mówić, chociaż już sporo pokazali, sporo tak jakby nieoficjalnie powiedzieli. No ale DAF nie kryje się z tym i już tutaj wszystko, co miało być z ETS-em, ma przyszykowane, opublikowane. No a to SCS Software czeka najwidoczniej do jutra. Przynajmniej na to oficjalne potwierdzenie tej ciężarówki.
No i jeśli chodzi o temat DAF-a, to tyle, ale to nie koniec informacji, bo mam dla Was jeszcze jedną dotyczącą American Truck Simulator, bo od teraz można zrezygnować z tej eksperymentalnej bety wersji 1.41, no i teraz można zacząć już testować zwykłą Open Betę wersji 1.41 dla American Truck Simulator. Nie będę tutaj szczegółowo omawiał, co ona dodaje, co się tu pojawia, a zwłaszcza nie będę tutaj tracić czasu, szczerze mówiąc, na ten konwój, bo myślę, że ci, którzy wcześniej byli tym zainteresowani, już testowali to na eksperymentalnej wersji, wiedzą pewnie, jak to wygląda. Poza tym mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, więc tutaj po prostu przypomnę, co w tej wersji się znajduje. Otóż najważniejsza nowość to jest tryb konwój, czyli ten oficjalny tryb multiplayer, z tym, że jest to taki pierwszy tryb, ma umożliwić wspólne granie do 8 osób. Jest to, można powiedzieć, taka bardziej lokalna rozgrywka, taka mniejsza, mała dla kilku osób, taki konwojek po prostu dla kilku osób właśnie. W przyszłości ma to być powiększane, jednak na początku skupiałem się nad tym, żeby po prostu sama ta rozgrywka była dobra, a jak wszystko będzie już dobrze zrobione, to wtedy będą skupiać się na tym, aby większa ilość graczy na sesję była już możliwa do wyboru. Przy konwoju mamy tutaj sporo opcji, o czym tutaj SCS Software napisało w tym poście, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to link znajdziecie w opisie. Natomiast druga rzecz, jaka pojawiła się w tej aktualizacji, jest to przebudowa kawałku Kalifornii, zaczęli od północy, no i tam też można zobaczyć coś, co się pojawiło na granicy między co niektórymi stanami a Kalifornią. Otóż pojawiły się takie punkty kontrolne, na których musimy po prostu się zatrzymać, oni nas tam sprawdzą, no i po prostu dalej ruszamy w trasę. Był o tym osobny odcinek, w którym wytłumaczyłem, o co z tym chodzi, także odsyłam do niego, znajdziecie go na moim kanale. Dalej kolejna nowość dotyczy możliwości wyboru pogody, czy też czasu w trybie fotografii. Od teraz, jak widzicie, można sobie wybrać pogodę, no i też poziom tej pogody, no i można wybrać też odpowiednią godzinę, także nie trzeba się teraz bawić komendami specjalnie, żeby czuć się lepiej przy robieniu tego zdjęcia, tudzież mieć jakiś lepszy klimat czy coś w tym stylu. Teraz większość tych rzeczy można zrobić w trybie fotografii. Oprócz tego pojawiła się opcja szybkiej podróży, z tym, że trochę inna, bo za pomocą tej nowej szybkiej podróży można teleportować się do miast, gdzie znajdują się warsztaty. Jest to opcja płatna. Ta wcześniejsza wersja, która była do tej pory szybkiej podróży za pomocą garaży, nadal jest dostępna. Jeśli mamy garaż, możemy się do niego teleportować, ale tam też musimy zapłacić za teleportowanie się. I ostatnia rzecz dotyczy nowych ikon na mapie gry. Także tak prezentuje się ta Open Beta. Tą betę znajdziecie normalnie w tej zakładce z betami. Nie trzeba wpisywać tutaj hasła, ale pamiętajcie, że trzeba oczywiście wyjść na początku z eksperymentalnej bety.
Wystarczy, że pewnie przełączycie się między jedną a drugą. Jeśli chcecie, polecam sobie to zrobić, ponieważ w tej już zwykłej Open Becie znajduje się mniej błędów, więc jeśli będziecie zgłaszać jakieś błędy, które znaleźliście w eksperymentalnej becie, to możliwe, że one zostały już naprawione i w Open Becie już ich nie ma. Także jeśli bawicie się w takie zgłaszanie, no to polecam nie marnować czasu i grać na najnowszej wersji po prostu i tyle. Tam pewnie znajdziecie nowsze błędy, które można tu po prostu zgłosić. I jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.